Do Montpellier jest jeszcze kawał drogi. Szosa jest pusta, od czasu do czasu mijamy wielki wóz na dwóch kołach. Jest gorąco i ogarnia nas takie rozleniwienie, że ledwo kręcimy. Nie ma benzyny, więc nie ma samochodów i droga jest całkiem cichą aleją. To też wyjątkowa okoliczność, która się już nie powtórzy. Toniemy wśród winnic. Na lewo i na prawo, jak okiem sięgnąć, same winnice. Co pewien czas przejeżdżamy przez jakąś wieś i oglądamy budynek kooperatywy winnej producentów wina. Jest to zawsze największy i najokazalszy gmach każdej gminy. Każdy z tych posiadaczy winnicy właściwie nie pracuje tak ciężko. Wino rośnie, a pracują przy nim za psie pieniądze robotnicy hiszpańscy, włoscy lub polscy. Patron chodzi i dogląda, a potem idzie się czegoś napić do bistra. Przy winobraniu jest trochę hałasu. Potem kooperatywa zakupuje zbiór lub wino, patron inkasuje gotówkę lub weksle i żyje z tego aż do następnych zbiorów. Słońce świeci, ptaszki ćwiergolą, niebo jest szafirowe i pastisse jest żółty. Życie jest proste, ustabilizowane od lat. Prawdopodobnie filoksera narobiła tu więcej zamieszania niż cała ta wojna. Koło 5 po południu wjeżdżamy do Montpellier. Z miejsca widać, że ładne miasto. Odszukujemy ulicę, na której mieści się Czerwony Krzyż Belgijski, bo chętnie zobaczyłbym doktora G. Niestety wyszedł, ale wróci niedługo. Opieramy rowery o ścianę i rozglądamy się. Włóczy się tu trochę belgijskich żołnierzy w obszarpanych mundurach. Czekają na wydanie cywilnych ubrań i na zapisanie do pociągu reewakuacyjnego. Tadzio powiada: Andrzejku, trzeba będzie trochę oszabrować ten czerwony krzyżyk. Niech nam co dadzą. My też zbolałe ofiary wojny. Właśnie wchodzili państwo G. Podchodzę i witam się. Oni uciszyli się, zaczęli oglądać nasze rowery i pytać, gdzie jedziemy. Do Paryża? A czy macie co jeść na drogę? Wspaniałe, do Paryża przez Monte Carlo. C'est formidable. Bez Pekin do Otwocka, mówiła służąca w Lekarzu bezdomnym Słonimskiego. Z całą swoją żywnością kazał nam wprowadzić rowery do halu, zawołał żonę i zamknął się z nami w jednym pokoju. Potem otworzył jakieś inne drzwi do drugiego pokoju i zaczęło się oszabrowywanie czerwonego krzyżyka. Protestowałem, bo nie mieliśmy na rowerach miejsca, ale Tadzio kopał mnie w kostkę i szeptał: milcz, jak pragnę podskoczyć.
Oni nakładali nam na to ręce, a my lataliśmy i składali wszystko w kącie. Sardynki, pasztet w puszkach, cukier, mleko w proszku, ser, czekolada, mydło, pudło krakersów. Koszulki trykotowe, kalesony, skarpetki, espadrille. Doktor G biegał, szukał, co nam jeszcze wetknąć i w końcu kazał nam to upakować, bo musi zaraz wyjść. Przepraszał, że wieczorem nie będzie się mógł z nami widzieć, ale jutro rano mamy przyjść na śniadanie do nich. Rowery możemy tu zostawić, a naprzeciwko jest dużo tanich hoteli. PG wyszedł, a dla nas zaczęła się tragedia, gdzie to upchać. Porobiłem pudła z tektury i powoli jakoś się to rozłożyło. Potem zdjęliśmy szorty i włożyli spodnie. I na miasto. Wynajęliśmy pokój w jakimś malowniczym hotelu godzinowym, złożyli tam nasze drobiazgi i znowu do miasta. Na kolację było za wcześnie. Zatrzymał się koło nas mały zielony tramwaj, taka krakowska jedynka. Wsiadamy i jedziemy. Potem z powrotem, byle jeździć i patrzeć przez okno. Chodzimy i oglądamy wystawy. Sklepy sportowe wspaniałe. Na ulicach pełno młodych dziewcząt i chłopców. Zapada ciepły wieczór i jesteśmy już niemożliwie głodni. Montpellier przestanie jutro istnieć, będzie jakieś inne miasto. Czasu nie ma, nie liczy się. Jestem cały wzrokiem, pochłaniam, łykam i nie myślę, bo nie da się myśleć. Każde głupstwo jest urocze i nawet każdy papieros smakuje bardziej niż zwykle. Na kolację jest zupa, fasola z mięsem, cassoulet, makaron z sosem pomidorowym, brzoskwinie. Potem kawa w jakimś czerwono oświetlonym bistro, pełnym wymalowanych ladacznic. Ubóstwiam to słowo. Już jest ciemno, łazimy z kąta w kąt. W końcu trafiliśmy na ulicę, na której są same domy publiczne. Z każdych drzwi, z każdego okna dolatują śmiechy, śpiewy, dźwięki pianoli lub harmonii, klekot zsuwających się ze stóp pantofli, brzęk szklanek, szczęk naczyń, spuszczanie wody w ubikacjach. Na podświetlonych ekranach firanek, w otwartych oknach rysują się jakieś cienie. Tu światło gaśnie, tam się zapala. Gwar cichnie nagle, potem znowu hałasy. Przypomina mi się jeden z najlepszych wierszy Wilda, czytany w świetnym tłumaczeniu niemieckim. Hurenhaus. Cały ten wiersz jest zgrzytliwy, caisson, rymy w rodzaju grotesken, arabesken, suche, równocześnie sztuczne i duszne. Znowu cisza i nagła, nieoczekiwana. Słychać gdzieś ostry, rzęźliwy kaszel płuc, w których już brak powietrza. Płucna czkawka. Ten cały kąt robi wrażenie dusznej piwnicy, pełnej jakichś sztucznie hodowanych kwiatów, jadowitych, pachnących, o zblakłych, wężowych łodygach, rozpełzniętych po ścianach ruchem glisty. Ciekawe, pełne swoistego uroku i wstrętne, oślizgłe i śluzowate, a równocześnie pociągające.
Myślę o absyncie, o rysunkach Constantin Guisa, o Phil Eliza Goncourta. Mam nieprzepartą ochotę wejść do środka, zaglądnąć, zobaczyć kolory, zakuć się głębiej czymś tym ostrym, co jest w całej atmosferze. Ale Tadzio mnie ciągnie. Jędruś, uciekajmy stąd. Idziemy. Siedzę przy stoliku i piszę. Okno naszego pokoju wychodzi na malutkie podwórko i w domu naprzeciwko znów Hurenhaus. Śmiejemy się. Noc jest duszna, spocona, z któregoś okna powyżej dochodzi śpiew. Ciepły, głęboki alt kobiecy śpiewa jakąś tęskną piosenkę po hiszpańsku. Nawet Tadzio zasłuchał się i przerwał opowieść o swoim szwagrze, który mu podiwanił cały komplet narzędzi, sprzedał i potem był bity aż do utraty pierwszej przytomności. Słuchamy. Melodia obija się po dachach i płynie leniwie. Błądzi w kleistym mroku podwórka, przygasa i nagle wybucha w jakichś słowach o wielkiej ilości R. Wtem inny głos kobiecy, zachrypnięty i zdarty, stara płyta gramofonowa, zaczął komuś wymyślać i śpiew ustał. Tadzio zaklął i zaczął się rozbierać. Teraz już głośno oddycha. W takim upale wydaje mi się, że światło żarówki sypie się z góry, jak piasek. Dopiero teraz czuję, że jestem zmęczony.